Złość, którą odczuwasz, nie zniknie tylko dlatego, że ty sobie powiesz, że tego nie ma. To nie jest tak, że jeśli wydarza się jakaś sytuacja, jest jakaś rozmowa, jest jakieś działanie, które powoduje w tobie złość, frustrację, wściekłość i agresję, i ty powiesz sobie, że tego nie ma i że będziesz udawała, że to się nie dzieje i nic z tym nie zrobisz, będziesz żyła sobie dalej i udawała, że jest wszystko w porządku, to rozejdzie się po twoich kościach i organach wewnętrznych. Dokładnie tak. Ale nie będzie to przyjemne, ponieważ za chwilę wyskoczy w jakiejś innej sytuacji. Będziesz czuła to bardzo mocno w swoim całym ciele. Będziesz czuła, że wszystko ciebie denerwuje. To jest tobie w ogóle do niczego niepotrzebne. To może jedynie zniszczyć twoje inne relacje, zniszczyć twój biznes, zniszczyć twoje działania. Przede wszystkim zniszczyć twoje ciało i samopoczucie. Ponieważ emocje odkładają się w twoich organach wewnętrznych, a ty jesteś tym, co wibruje z twoich organów wewnętrznych. My tego nie widzimy naszym fizycznym wzrokiem, ale to odczuwamy. Będziesz tym wibrować, będziesz to przyciągać. Będziesz przyciągać sytuacje, które będą pozwalały tobie wyrzucić złość, czuć wściekłość na siebie, na świat, na to, co się dzieje, na twoich klientów, na twoich bliskich, na ludzi, na których ci zależy. Po co ci jest to potrzebne? Dlatego wszystko zaczyna się od ciebie, od środka. Jeśli nie dasz sobie chwili na zatroszczenie się o swoją emocję, zatroszczenie się o organy wewnętrzne, praktyką Qigong, to jest moje doświadczenie, jedna z najlepszych metod, która pozwala naprawdę zrobić coś z emocjami w ciele. Zrób to, praktykuj, dzięki temu pozbędziesz się dodatkowych, negatywnych, niszczących ciebie, twoje ciało, twój biznes, twoje życie, sytuacji, reakcji, uczuć, emocji. Po co ci jest to potrzebne? Naprawdę nie musisz.